Witam. Tak, sorry za jakość na wstępie. Tak jak mówiłem, materiały telefonem nagrywane. No to startujemy. Może zacznijmy od czegoś przyjemniejszego. Ach. Powiem, rozbieranie przy piwku. Ach. Dobra, sobie go tutaj postawię, nie obrazicie się, mam nadzieję. No i dobra, kręcimy na spokojnie, co miałem kręcić. To się wykręci dzisiaj. Powiem wam, przejebany dostęp do tej pompy hydraulicznej jest. No ogólnie, żeby tutaj wiecie, chłodnice to tam takie pierdoły to wykręcacie, ale żeby wykręcić pompę hydrauliczną, albo trzeba mieć chińskie dłonie, albo wybebeszać wszystko. Co chodzi o wymianę samej pompy hydraulicznej. To trzeba się nakręcić, trzeba i trzeba wiedzieć, gdzie później jakaś śrubka. Jest tego trochę do wybebeszania. Zobaczcie, ogólnie materiał ten jest nagrywany z demontażu tego i owego. Może się dostanę do pompy, ale to pewnie zejdzie jeszcze dobre 15 minut. Jedna śruba jest. No. Powiem wam, tutaj był na imbusy najgorszej od odlewu przedniego korpusu mostu. To jest najgorsze, odkręcić te śruby od dołu pompy. Górę przewalone. Jeszcze jak byłaby zakręcona jakaś śrubka z łbem sześciokątnym, zwykła, to jeszcze, a imbusówka, mówię wam, przewalone. Tutaj odkręcić to w ogóle jest magia odkręcania. Trzeba się nakręcić i tyle. To wszystko śliskie, jeszcze sobie rękę przeciąłem trochę burtą, ale od przyczepy. Także troszkę piecze. Dobra, kolejna śrubka. Tutaj na klucz 13 od czoła. Tak, bierzemy trzynastkę, dwie.
Tu będą krótkie śrubki. Jeszcze zostanie rurka od turba. I odkręcić ogólnie cały ten odekiel. Tutaj jak się pompę ściągnie hydrauliczną, to zostanie go od dołu, od misy olejowej odkręcić. No i tutaj. I mamy ogólny dostęp już do pompy. Może wam pokażę na tym nagraniu pompę. Zaraz pójdę po nią. Wczoraj brałem tak na próbę. Na sucho kręcąc pompę. Zobaczyć, jak to chodzi. No i powiem wam, no pompa jak pompa nowa. Powinno się takie rzeczy robić, no ja tego nie robiłem, kurde, bo się, wiecie, czasami można przeliczyć. Ale czasami powinno się wymieniać pompę. W końcu te 11 tysięcy motogodzin to już nie mało. Myślę, może ona nie była kręcona. Ale kto tam ją tam wie. No i dobra. Ops. Mamy. Dobra. Trzeba zabrać rurkę. No i będziemy lecieć z tym koksem dalej. No, dobra, to może skoczę wam po tę pompę olejową. I jeszcze już idę do was. Przy okazji pokażę wam, to jest odcień, którym będzie malowana. Blok znaczy. Taki odcień będzie miała. Kogoś będzie interesować, to powiem, co to jest za farba. To jest szybko schnąca farba. Powiem, w aparacie troszkę jaśniej wyglądała, tak to delikatnie jest ciemniejsza. I już pokazuję wam pompkę. To właśnie to. I ona tak właściwie siedzi. Gdzieś mniej więcej. Tak to wygląda. 1, 2, no i 3. I widzicie, jak się śruby te poluźnią, to czasami silnik potrafi MWM-a nie mieć ciśnienia. Bo tutaj nie ma żadnego ringa, tak samo w wytoczeniu w korpusie bloku silnika. I olej, że tak powiem, bokami rozsadza i nie ma tego ciśnienia, jak jest pompa poluzowana.
Dobra. Ja może polecę, wiecie co, wezmę sobie nasadowe trzynastki. Ogólnie nasadowe klucze. Jeszcze może skoczę sobie, wezmę inne pudełeczko na te śruby, żebym wiedział. No, zapinaj się. Dobra, to byśmy mieli jeszcze rurkę od turba, ale chyba tego imbusa tu mam. Dobra. Z tych śrubek nieraz trzeba się nasiedzieć, odkręcać. Wcześniej rynówkę trochę umyłem. Wymyłem ją wstępnie. Powiem wam, żeby dobrze malować, to trzeba też i dobrze umyć. Jeżeli nie macie jakichś nie wiadomo jakich narzędzi, czyli wiecie, piaskarki, bo trzeba zaś mieć dobry kompresor, trzeba mieć całe przyrządowanie do piaskarki. Nie każdy to ma w domu, jak to się mówi. Więc proponuję dobrze wymywać. Powiem wam, jeżeli jest dobrze wymyta powierzchnia i nie ma jakichś tam łuszczących się tego rzeczy, jak przetrzecie, to ma się trzymać to. Nie oszukujmy się, nie ma co jakoś malować tego traktoru fabrycznie. Tylko żeby odświeżyć wygląd i go w miarę zakonserwować. Bo on nie jest młody traktor, więc po co mu to? O, ja cię kręcę, wiecie co? Tu będzie ta śrubka odkręcić. Ach. Jak ja to zrobię? Pytanie. Może nie. Ale gówniany mam dostęp. Tak, zaś górna rurka przeszkadza, która idzie w dół od turba. O Jezu, o Jezu. Może wezmę sobie najwyżej jeszcze. Inaczej, po co ja się mam męczyć tym, skoro ja mogę sobie wziąć. Mam nadzieję, to jest to samo, czy nie to samo? Nie, większy. Spróbujemy podejść giętkim. Jakoś zapakować. No i powiem wam lipa. Spróbuję Torxa.
Może Torx go złapie. Guzik. Czasami tak jest. Czasami tak jest. I weź go odkręć. Kurde, no całego turba nie będę ściągał. O, jakoś się ruszyło. Mówię wam, czasami nieraz trzeba po tym centymetrze tę śrubę odkręcać. O, teraz może pójdzie zaraz w palcach. Zobaczmy. A nawet palców nie ma jak podsadzić, ale poszła. Ale poszła i się odkręca. Tutaj pouszczelniam, tak jak mówiłem, troszkę silikonem szarym. Tam dekiel od spodu skrzyni cieknący. Będę miał do wykręcenia uszczelnienia. Już filtr olejowy sawny mam. Ostrości, bo puszka dobra. Też wam mogę to pokazać. Takie coś. Dobra. Rurkę turba mamy. Dzwoniłem za oponami. Dzwoniłem za oponami do tyłu. Także baza hełm zostaje mi. Mają najlepszej cenowo opony. Uj, do 15, tak jak mówiłem, z MTZ nowe, ale się pytałem ogólnie co tam, jak tam cenowo, czy rodzaj opon, czy mają, czy nie mają. Mają. I to idzie. Kurde, zaraz nie będę miał piwa jeszcze. <laughs> Trochę śrubek będzie. Było 12 minut. Dobra. Reszty wam nie będę tłumaczył, bo to nie ma sensu. Co chodzi o odkręcanie śrub, oblecę dookoła dekiel i będę miał dostęp do pompy praktycznie. Można ją ściągać bez odkręcania miski. Z tego względu, że jest na trzech śrubach. Smok nie jest przykręcany, on jest elementem przykręconym do Tam, do środka, do korpusu jest przykręcony smok, także on nie jest przykręcony do samej pompy, on tylko wchodzi rurko z o-ringiem w pompę i tyle. Także od tej strony wyjmę go spokojnie. Dobra, tyle w tym materiale. Cześć!